Witamy serdecznie w Tarnowie Podgórnym w ten majowy już okres. E, trochę chłodny, ale nie ma aż takiego wiatru, więc nie jest też źle.
Co prawda trochę chłodny. Tak, dokładnie.
Słuchajcie, za nami jest najnowsza dostawa ciągników Aupax. Przyjechały do nas trzydzieści pięćdziesiąt pięć modele. To nie jest ostatni transport, który nas czeka w maju, więc e, oglądajcie nas, bo na pewno będziemy mm, wstawiać nowe filmy z dostawy.
Mhm.
Przemku, z tego co widziałem, są jakieś zmiany w tych ciągnikach.
Jak najbardziej. Na pierwszy rzut oka już możemy tutaj spojrzeć, że mamy model Pro i dopisek Four Cylinders, co oznacza, że nowe ciągniki pod marką Aupax trzydzieści pięćdziesiąt pięć będą wyposażone w czterocylindrowe silniki, również marki Doosan.
No właśnie, no bo tak jak mieliśmy poprzednie modele, starsze trzydzieści pięćdziesiąt pięć, no to jednak ten odzew z rynku był taki, że ludzie chcieli jednak te czterycylindrowe.
Mhm.
W pewnym momencie zaczęły nam się właśnie sprzedawać sześćdziesiątki piątki i siedemdziesiątki piątki, które miały cztery cylindry i to był właściwie duży powód u wielu klientów.
Tak. Tak. Co prawda też trzeba wspomnieć, że ten trzycylindrowy silnik nie jest zły, jak najbardziej.
O, one świetnie się w tych ciągnikach sprawdzają.
Tak.
Natomiast klienci przyzwyczajeni są, że te ciągniki około pięćdziesięciu sześćdziesięciu koni już mają te cztery cylindry.
Mhm. Tak, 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 tak. No,
W związku z czym my zgłaszaliśmy to do producenta, że dla nas lepszym rozwiązaniem by było posiadanie takiego silnika czterocylindrowego.
tak, bo można powiedzieć, że też pierwsza generacja tutaj yy, no, zrobiła takie wrażenie dobre na klientach. Yy, tam też był silnik czterocylindrowy, z tego co pamiętam, tak Damian?
Tak, jak najbardziej. Były to prostsze oczywiście konstrukcje, bo wtedy nie obowiązywała na te ciągniki norma Stage pięć.
Norma Stage pięć.
Tutaj już obowiązuje norma Stage pięć i początkowo właśnie producent wymyślił rozwiązanie, żeby były trzycylindrowe Doosany o pojemności jeden osiem, a tutaj mamy,
Tu mamy Doosana czterocylindrowego o pojemności dwa cztery, czyli jakby jednostkę, którą znamy, bo te silniki są montowane w również serii trzy tysiące, ale w ciągnikach o mocy siedemdziesięciu pięciu i sześćdziesięciu pięciu koni. Może podejdziemy, zobaczymy.
czyli, czyli tak naprawdę to nie jest dla nas jakaś nowość, jeśli chodzi o sam silnik, bo tutaj nie było zmian konstrukcyjnych samego silnika.
Tak.
Tu chodzi o to po prostu, że nowością jest, że w ciągnikach pięćdziesięciokonnych już teraz mamy cztery cylindry i wyższą pojemność.
Tak, jak widzimy, no w pięćdziesiątce piątce w Arbosie było troszeczkę tutaj więcej miejsca, natomiast no wiadomo, zmiana silnika, jeden cylinder więcej. Na pewno to też będzie miało wpływ na rozstaw osi, niezbyt duży, ale na pewno.
Jeżeli chodzi o przyrządowanie, no to tak naprawdę to, co już znamy, czyli silnik czterocylindrowy z D P F-em i katalizatorem. No bo silnik, silnik czy ciągnik musi spełniać normy emisji spalin Stage pięć. Z ciekawostek już widzieliśmy pierwsze sztuki, że mamy przystosowanie pod przedni tusz z wałkiem W O M, więc do tego ciągnika już, jeżeli jakiś klient będzie miał życzenie, możemy takowy zamontować.
Jest to sporadyczne, natomiast faktycznie bardzo często, bardzo często yy, mieliśmy sygnały po prostu od naszych handlowców, że niektóre, niektórzy klienci potrzebowali do takiego modelu yy, czy pięćdziesiątki, czy sześćdziesiątki piątki, siedemdziesiątki piątki, yy, nie tylko przedni tuz, ale i tuz z przednim wałkiem W O M. Do tej pory nie mieliśmy dla nich rozwiązania. Z tego co wiemy, jest producent niemiecki, który po modyfikacji chłodnicy oraz troszeczkę konstrukcji
Tak, ale tam te modyfikacje były bardzo, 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 yy, tak.
na szerszą skalę niż mogliśmy my jako importerzy ciągników oferować. No dobrze, tutaj mamy sam silnik omówiony, natomiast takie jeszcze nowe rzeczy, które w poprzednich modelach nie były, które w tej chwili są już standardem.
No to podejdźmy, zobaczmy.
Tutaj akurat pierwszą rzecz już chciałem poruszyć, bo jednej rzeczy nie widzimy, natomiast jak wiecie, oglądacie nas, to nie tylko dostajemy ciągnik, zresztą sami widzicie, że na przykład jednego koła tutaj nie ma zamontowanego. Niektóre rzeczy dostajemy obok po to, żeby jak najbardziej tą paczkę zmieścić, wykorzystać przestrzeń ładunkową, więc obok już wyciągnięte są z kontenera przednie błotniki, które wcześniej nie były w standardzie.
Wykorzystać w stu procentach. Tutaj widzimy stelaże. One są oczywiście skrętne, tak żebyśmy tutaj mogli pokazać. O, one są oczywiście skrętne. Eee, to może przejdźmy do tyłu, bo chyba dążysz do tego, co z tyłu się znajduje, tak?
Przejdźmy do tyłu, bo Przemek już wie, do czego zmierzam. Proszę, opowiadaj w takim razie, ja przejdę tutaj.
Dobrze, to ja może kontynu-, kontynuując swoją myśl, nie widzimy tutaj e, ramion tylnego podnośnika, e, ale widzimy zaczep. Zaczep jest zmieniony podług tego, co mieliśmy w ciągnikach Arbos. Jest to zaczep już szynowy z no, zaczepem obrotowym, oczywiście manualnym, ale z tego, co, z tego co wiem, na pewno, żeby tutaj gdzieś dopasować jakiś automat, nie będzie problemu. Mamy też tutaj przerobioną troszeczkę osłonę wałkową, no bo wiadomo, sprawy B H P tutaj wymagają, żeby ta osłona była. Tam mieliśmy ją zamontowaną na stałe, tutaj już mamy taką fajną, fajną klapkę, która nam nie ogranicza jakby możliwości tutaj zmian czy wysokości, wysokości zaczepu i tak dalej. Ale najciekawszą rzeczą chyba, którą no dużo, dużo osób interesowało, to są zawiesia hakowe.
Dokładnie tak. Jeśli chodzi o tylny tuz, już końcówki mamy hakowe.
Kategorii drugiej oczywiście.
Niektórzy nazywają je C B, C B M-ami i tak dalej.
Tak.
C B M to jest, tak, C B M to jest producent po prostu, natomiast faktycznie mamy już tu końcówki hakowe kategorii drugiej.
Szybko złączami. Kategorii drugiej oczywiście.
Co jeszcze takiego, skoro już jesteśmy tutaj w tyle, możemy zaobserwować?
Rozdzielacz o troszeczkę zmienionej budowie. Dalej mamy dwie pary wyjść hydraulicznych, ale na jednej parze mamy już blokadę stałego przepływu oraz tak zwany swobodny przepływ, czyli tak zwane, możemy to nazwać kopiowaniem terenu, yy, czy coś w tym stylu.
U nas to się mówi po prostu funkcja pływająca.
Pływająca. Yy,
Natomiast jak już przytoczyliśmy trzy nazwy, to każdy będzie wiedział już, o co chodzi, każdy z rolników.
tak.
E, Jeszcze jedna sprawa z tyłu, którą zobaczymy.
Tak, widzimy tutaj tylną szybę, troszeczkę inna ramka i wycieraczka tylnej szyby. Dużo osób też nas pytało o to. Yy, kilka osób nawet zażyczyło sobie przeróbkę na taką, na taką właśnie szybę z wycieraczką. No tu już to mamy w standardzie. Yy, dodatkowo to już możemy przejść tutaj do, do środka, pokazać. Eee, mamy tak, jeżeli chodzi o wyposażenie wnętrza, za, za dużych zmian tutaj nie ma, ale co możemy powiedzieć? Mamy już tutaj wyświetlacz LEDowy, ciekłokrystaliczny.
No to dla mnie już jest duża zmiana. Ten design jest zupełnie inaczej wygląda to w środku, nie?
Okej, okej, masz rację. Masz rację.
Nie ma analogowego, tylko jest ciekłokrystaliczny i
Tak, z, z takich dużych zmian jeszcze względem poprzednika mamy oczywiście panel, panel klimatyzacji z jednym dodanym nową funkcją jakby. Wcześniej mieliśmy załączanie i wyłączanie ogrzewania tutaj pod tą osłoną, tak, takim zwykłym.
taki był zaworek, przekręcaliśmy ten zaworek, natomiast żeby to zrobić, trzeba było wyjść z ciągnika, przekręcić zaworek.
Tak.
Natomiast tutaj jest jakie rozwiązanie?
Tutaj mamy już przycisk załączony, wyłączony, więc możemy to robić już z poziomu kabiny. Dodatkowo drobne zmiany takie kolorystyczne, jeżeli chodzi o przyciski do poszczególnych, do, do uruchamiania poszczególnych tutaj funkcji ciągnika. Dodane gniazdo zapalniczki, gniazdo U S B. I myślę, że z takich głównych zmian
Najważniejsze zmiany zostały wymienione, natomiast ja pragnę zauważyć jedną sprawę.
najważniejsze zmiany.
Te wszystkie zmiany praktycznie, które zostały wprowadzone w tych ciągnikach, to są zmiany, które właściwie to były nasze sugestie. Co w tych ciągnikach powinno być e, zmienione, żeby te ciągniki były bardziej atrakcyjne.
Bardziej atrakcyjne.
E, słuchajcie, gniazda zapalniczki, e, gniazdo U S B to była nasza sugestia, bo wielu klientów e, potrzebowało po prostu do ciągnika tego.
Końcówki hakowe, no to my klientom wymienialiśmy błotniki, montowaliśmy dodatkowo, w tej chwili to jest wszystko w standardzie, wycieraczka. Oni wszystko robili raporty tak naprawdę, co my dokładamy do ciągników, żeby potem wprowadzić je już jako gotowe, jako od producenta gotowa maszyna, jak najbardziej przystosowana, żeby ograniczyć koszty dla klienta końcowego.
Mhm. No nawet te haki możemy podejść. Tutaj mamy takie paczki. Do każdego ciągnika jest, jest taka paczuszka. Jak widzimy, komplet zaczepów, sto pięćdziesiąt, yy, przepraszam, komplet obciążników sto pięćdziesiąt kilogramów. Tutaj mamy stelaż z, z błotnikami przednimi, jak wcześniej wspomniałeś. I tutaj właśnie widzimy zawiesia, zawiesia hakowe.
A tutaj właśnie możemy zobaczyć już
Także myślę, że teraz ciągnik naprawdę w stu procentach będzie odpowiadał potrzebom klienta. Oczywiście standardowo, jak to w ciągnikach Aupax, będziemy mogli tutaj zamontować, przepraszam, w ciągnikach Arbos, teraz również Aupax, będziemy mogli zamontować czy to przedni tuz ze wspomnianym już wałkiem W O M, co na pewno będziemy musieli też, trochę to potrwa, bo po prostu przymiarka i, i, i dopasowanie tego W O M-u, ładowacz czołowy i myślę, że wiele innych elementów, które mieliśmy już w ofercie, tak naprawdę ten ciągnik będzie wyposażony.
wałkiem W O M. Ale już chodzi o to, że po prostu ten ciągnik jest jak najbardziej...
Kompletny. Jest bardziej kompletny niż było.
E, bardzo dziękujemy za to, że byliście z nami, oglądaliście nas. Witamy się, widzimy się prawdopodobnie w kolejnym filmie. Dziękujemy bardzo. Trzymajcie się, cześć.
Cześć.
Kliknij jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje na naszym kanale. Zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco i nie przeoczyć nowego filmu. Nowe filmy dodajemy codziennie o godzinie szóstej rano, a shortsy od siedemnastej do dwudziestej drugiej.